Dzień dobry, akwarysta niedzielny. Rozpoczynamy nierówną walkę od nowa. Trochę trzęsie, bo muszę kręcić z łapki niestety, ale zaraz przejdziemy na statyw. Nie wiem, czy to będzie widać, ale tam na tamtym kamieniu następna porcja. Także mam z czego wybierać i z czym walczyć. Znaczy walczę ze sobą bardziej <laughs> niż z tą ikrą, bo ikry mi nie brakuje, a walczę ze swoimi umiejętnościami. Dobra, już przechodzimy na statyw i pogadamy chwilkę. No dobra, jak widzieliście, to odłowiłem parę sztuk do kotnika. dziesięć. Doliczyłem się dziesiątki. Tyle mi się udało zassać wężykiem e, matce czy tam ojcu, bo nie wiem, kto tam pilnował ich. E, z rodzicami jeszcze pływa, no dosyć sporo, ale nie wiem, czy przetrwają. W każdym bądź razie e, w tym akwarium teraz, w tym dużym, nie brakuje niczego. Artemia tutaj jest łopatami wrzucana, e, jajko, e, pierwotniaki, wszystko. E, więc <laughs> e, no powinno coś przetrwać. Myślę, że nawet w ogólnym akwarium. A jeżeli nie przetrwa, no to może w tym kotniku mi przetrwa. Trzymajcie kciuki, bo ja naprawdę, kurczę, już teraz robię wszystko. Wszystko, co jest tylko możliwe, żeby, żeby się dochować tych wnucząt. <laughs> I, i, i po prostu się nimi cieszyć i wam pokazywać, jak, jak rosną. No są maleństwa, no są maleństwa, no widzicie, tutaj może teraz będzie to bardziej, bardziej widać niż wcześniej, bo wcześniej oczywiście robiłem powiększenia, żeby to, to jakoś wam pokazać. No takie przecinki, no, no przecinki to stawiane, bo cienkopisem, a, a, a nie długopisem. No mam nadzieję, że tutaj to akwarium sobie poradzi z tym, z tą ilością tego, co ja tutaj teraz do, do, dorzucam. A z artemią pewnie nie będzie żadnego problemu, bo jeżeli nie zjedzą maluchy, to, to zjedzą po prostu drobnoustki, czy, czy tam zbrojniki gdzieś tam z dna ściągną, czy, czy kirysy.
A gorzej z tym jajkiem, które tam gdzieś będzie pewnie zalegało. No i z tymi pierwotniakami, no chociaż yy, tak jak yy, przy ostatniej mojej próbie e, Wam mówiłem, w dwudziestce to był moment, kiedy, kiedy jak wrzuciłem pierwotniaki do karmienia e, tych maluchów, to moment na drugi dzień woda była biała, a w trzysta pięćdziesiątce no, nie było śladu, więc bo, bo no biologia no, w trzysta pięćdziesiątce robi swoje, tak, no, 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 jest, jest tutaj jej trochę, przede wszystkim ja mam bardzo grubo podłoża, kurczę, no dwa dosyć duże filtry, e, które są no bardzo dojrzałe, bo akurat teraz nie były bardzo długo ruszane. No, od czasu, kiedy wyciągnąłem ten, ten absorbent krzemu, e, który tutaj miałem, więc to było, no to ten jeden filtr był ruszany z miesiąc, półtorej miesiąca temu, tak? A ten drugi no nie był ruszany już parę miesięcy. E, dobra, taki szybki update tygodniowy. E, <laughs> e, w ciągu tygodnia e, chciałem Wam tylko pokazać. To jest mój drugi dzień walki z tymi, z tymi maluchami. Podjąłem tą walkę. E, mam nadzieję, że w końcu skutecznie. Dobra, trzymajcie się, na razie. Hej!